Trzeba kopać piłką. Dobra, o ile ten odcinek nagrywa się prawidłowo, to w tym momencie witam was, YouTube, w kolejnym odcinku Rocket League, gdzie gramy sobie rankedy, próbując wyskilować się. Wow, co to kurde za latacze tutaj są. Aj, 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 za bardzo czaiłem się na piłę. No, skillujemy sobie, wbijamy sobie lepszy rating, tak żeby móc po prostu powiedzieć, że jestem lepszy od kogoś innego albo coś. Wiecie, bo rating to tak, bo to taka sprawa jest. Boom. No i wbiłem, poprowadziłem to i boom. Dobra, cisza z tym trowem, jak gram w Rocket League, to gram. Jestem w trow, no to dobrze, że jestem w trow. No to sobie będę w trowie, ale jeszcze mam ochotę trochę pograć w tego. W Rocketa. Patrzcie, jak tutaj to się dzieje, patrzcie, jak to tu się dzieje. O, nie trafiłem. No to nie było first touch Ksosa. Ja tego chyba nawet nie dotknąłem. Ale dobrze, dobrze, ten koleś tutaj mój jest tym. Jest chyba bramkarzem, preferuję, dlatego też mam duże pole do popisu, jeżeli chodzi o właśnie... O, i mi wystawił zajebiście. Ale zobaczcie, nie, jednak zdecydował się wyjść z tej bramy. To dobrze. To dobrze. Aj, nie trafiłem. Aj, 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 za ten. Bo uderzyłem w tego gościa niebieskiego. Dobra, wybijemy sobie tą piłkę. Prosto idealną piłeczkę założyłem tutaj. Aj, gdybym nie chciał szpanować moim lataniem, to bym mógł to zrobić. No ale cóż. Dobra, wracamy z tą piłą w miejsce prawidłowe, gdzie musi być piła, czyli w ich bramce. O, zajebiście, dobrze. Zajebiście. Bardzo dobrze. Ech, Floson, pamiętasz mnie? Wbiłem do gry. W niej chodzi, o co w niej chodzi? Trzeba wygrać. No trzeba wygrać, no. Kopiesz piłką samochodową. Jedziesz, no. No co ja będę wam tłumaczył, jak kurde, o co chodzi w piłce nożnej samochodowej? To jest ta trajektoria? Uuu, prawie. Jeszcze nie chciałem tutaj. Bicycle hit. Dobrze, koleś kurde nie trafił. No nie, znowu bokiem uderzyłem. Ja pierdylę. Nie mogę się nastawić dobrze. A ten koleś tutaj też powinien to uderzyć, no właśnie. Nie udało mi się tego poprowadzić. No jest mój obrońca, zajebiście. Bardzo, bardzo fajnie gra ten koleś, bardzo mi się dobrze z nim gra. Wiem mniej więcej co mamy robić, te sprawy widzicie. Ja sobie tutaj harasuję tą piłkę, w którymś momencie i tak trafię tą bramę. A on broni i cały czas mi ją wykopuje do przodu, żebym mógł się z nią bawić. Cały czas tą piłą.
Aj! Dobra, podałem do mojego gościa, on mi podaje. Zajebiście, ja to sobie sklepię od ściany. Proszę bardzo. Uuu, shit. Uuu, to nie trafił, to jest bardzo źle. Dobra, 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 ja sobie tutaj obronię to. Dobrze, oni tam nie trafili nawet, więc... Wezmę sobie Rocket Boosta. I tu mamy... O, bardzo ładna obrona z ich strony, no ale mamy 2-0, więc... Ja to tam jestem secure! Uuu, proszę państwa. Dobra, jak ten, to ja sobie to później odbiorę pewnie. I tak, jak to przesyłka. Tak to jest, jak kurierzy nie dzwonią, kurde, a później wiecie. Czekajcie. Nie. Wygraliśmy? Wygrywamy, ej. Resume game. Koleś sam gra. Patrzcie, on tam wybija gały. Dobra, czasami jak przychodzą kurierzy czy coś, to oni nie wiedzą mniej więcej jak tam tutaj te drzwi, bo u mnie domofon jest trochę zrypany. I ja muszę... O, piękna trajektoria, piękna trajektoria. Bardzo ładnie teraz zaczął grać. No i przyszła do mnie jakaś paczka, ale co to jest? Od kogo to jest? O kurde. No to tutaj 4-1 i to na dodatek Epic Aj! O kurde, bo ten spada mi tutaj. Będzie unboxing, ja nawet nie wiem, co to jest, więc... Aj, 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 aj.
No nie wierzę. No, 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 no. Zajebiście. Nie w tą stronę cały czas stają. On to strzeli. Zajebiście. No i bardzo dobrze. A, bo to są te. A, to to, co Marta sobie zamówiła. Okej, dobra. Dobra. Dobra, okej. To już wiem, że przyszło. Nie mogę wam powiedzieć, co to jest niestety. Nie mogę. No, kurde, ta kamera, co ona tak się obraca, to jest po prostu masakra. Dobra, bo wybiłem się z rytmu tutaj, powiem wam. No i teraz bardzo ładnie przypieprzony gol. No, nie, to żadna gra. <laughs> Nie, nie, żaden wibrator i ten. Nie, Marta koperty, jakieś tam kartki, coś tam, jakieś takie rzeczy. Koperty, jakieś tam kartki, coś tam chciała sobie coś porobić, jakieś tam rzeczy. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aj, jeszcze chciałem bić jedną. Smiley Antena. No i kolejny ranked wygrany. Co prawda ten koleś troszkę więcej zagrał, bo ja się trochę wybiłem z rytmu, ale i tak było dobrze. Lecimy dalej, kolejny Find Match. Seks zabawka, nie. <laughs> Nie, żadne wibratory. No i widzicie, jak to się kurde dzieje z tymi rankedowymi grami, no. Zobaczymy, czy w końcu przegram. Tu, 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 tu. Pa, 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 pam, pam, para, pam, pam, pam. No i jedziemy, proszę państwa. Co to będzie? To będzie 2 na 2 meczyk kolejny. Merlin Haribo Pirat. Dobra, Merlin, dajesz, niech on leci. Dobrze, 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 dobrze! Merlin! Napierdala Merlin, zajebiście! No nieźle, on jest jaki? On jest semi-pro, tak samo jak ja. Bardzo ładnie, strzelił gola pięknego. Co on jest, z Francji czy co? Ma flagę chyba Francji, nie? A on znowu leci ten, ja tutaj na obronę sobie pójdę. Troszkę sobie pobronimy. Ale Merlin już wie, co tu się dzieje. Ja trochę mu tutaj wystawię piłę. On teraz sobie wystawi. Albo może ten, coś tak, coś w tym stylu.
No i Merlin, piękne. Piękna piła, ale mu wybili. Oho, ho, ho, ho. Ale przyjebali teraz. To jest ta trajektoria, żeby oni strzelili. Ale na szczęście rak mózgu się odezwał. Dobra, dobra Merlin, dajesz, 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 dajesz. Nie ma, clear ball, clear ball. Czysta piłka. To powinno się nazywać Woman's Ball. Choć zabrzmiałoby to trochę źle. Co ostatnio z tymi CS-ami? No właśnie dzisiaj chciałem pograć troszkę w CS-a. Czy jest w tej grze jakaś ranga? Są punkty rankingowe. Zaraz wam zaprezentuję mniej więcej, jak to wygląda. To są rankedy aktualnie to, co gram. Dobrze, dobrze, Merlin. No nie, Merlin! Aj, to mógł sobie odpuścić. To mógł sobie odpuścić trochę. Aż tu leciałem na gola. Obronił im strzał. Uuu, shit, dobra. No ale dobra, no nic się nie stało, no nic się nie stało. Płakać nie będziemy. Gramy dalej. Wow, ja pierdolę, ale teraz mu zrobiłem, ale on musi na mnie klnąć. Ale dobra, na szczęście rak mózgu u nich. Dobra, dobra, Merlin, lecisz, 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 lecisz. Dajesz, uderz to, dobra. Ja to dopierdylę. O, złapał to. Nice. Dobra, oni to strzelą. No, nie możemy tak dawać, bo ja teraz mu przeszkodziłem. Tak, ja gram na padzie od Xboxa 360 na komputerze. Na komputerze, więc wiecie. Wolę Lola. CS jest bardziej drewniany niż DayZ. O mój Boże, co to za troll. Jesteś najlepszym trollem, jakiego w tym roku chyba spotkałem. Ja pierdzielę, jak można powiedzieć, że CS jest bardziej drewniany niż DayZ. Te DayZ i Army to są najbardziej durne i nieskończone gry ever, które nawet jak są skończone, wyglądają, jakby były nieskończone i słabe. O, piękna trajektoria. Dobrze, dobrze, Merlin. Co oni robią? Co oni robią? Wybiją to? Aj, wybił mi to. Mogłem lecieć do tego, szczerze mówiąc.
O, Merlin nie trafił. Ja mogłem to strzelić. Aj, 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 Merlinie, nie. Kurde. Merlinie, błagam cię. Oglądał ktoś kiedyś ten taki serial, się nazywał Merlin, coś tam, coś tam przygody Merlina. Zajebisty serial na Polsacie był. Bardzo, bardzo go lubiłem zawsze oglądać. Taki średniowieczny, dosyć fajny. Znaczy trochę nagięte fakty były, tak. Ale ogólnie jako film był całkiem spoko. Znaczy film, serial. O, obronili. Epic save'a zaliczył koleś. O, nice. No nieźle, nieźle. Trafisz to, czy nie? Trafi. Merlin, co ty robisz? Ten Merlin nie, coś tutaj mu szwankują komóreczki mózgowe. Chyba. Nie, nie, my nie chcemy, kurde, tutaj mieć. O, oni to trafią, na 100% trafią. Ci goście już coś tutaj wiedzą, coś już tutaj mniej więcej wiedzą. No i proszę bardzo. O, jak on broni! Jak on broni ten gruby! Gruby na bramę! No i patrzcie. Nie dopuszczamy do tego, żeby było. Fajny serial, oglądałem, no właśnie. Jaki używam mikrofon? Mój mikrofon to Audio-Technica AT2020 na kablu USB. O! O mój Boże, to ta trajektoria! A jest, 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 jest! <laughs> Wypierdzielać! Nice. Ja na przykład, ja bardzo lubię takie proste mikrofony, bez jakichś zbędnych, durnych tych przycisków, kliczków i innych gównów. I ten mikrofon wydaje się być całkiem dobry, aż takich dużych szumów nie ma. No i uderzy o ziemię. Bum, przegrana. No, powiem wam, tutaj otarłem się o przegraną. Tu się troszkę otarłem o takie ten... O taką przegraną letką, ale udało się w efekcie zrobić tutaj. No zagramy sobie jeszcze jedną, spróbujemy jednego rankedzika jeszcze. Na AXN-ie leci, no właśnie. Ostatnio oglądałem, ostatnio też na TVN4 leciał albo 7.
Mnie się chce żygać z samego słowa CSGO. Znaczy, to ostatnio mówiłem, napisałem nawet na filmie u Buraczka, Cebulaczka, jak wygląda sprawa z CS-em. CS to nie jest jakaś słaba gra. To nie jest słaba gra, to jest naprawdę fajna gierka. Bardzo zbalansowana i jest to godny następca CS-a CS-a 1 i 6. Natomiast community zaczyna się robić takie kurde trochę... Takie trochę kanapkowe. <gasps> To jest ta trajektoria, to jest ta trajektoria. O! Jezusie, przepraszam cię stary, że musiałem cię tak pierdolnąć, ale... No, powracając... Do teraz, kurde. Aż mnie, kurde, tutaj powiem wam, że nosi po tej akcji. No, czyżby zanosiła się moja pierwsza przegrana? No. No ale wiecie, no te youtuberki, które kurde zamiast grać, to kurde mają same kanały o openingach. I później no takie, o, no to teraz mu przeszkodziłem, to teraz mu przeszkodziłem, teraz ja rak mózgu mi się odpalił. No. Mamy pełno youtuberów, którzy po prostu nagle zaczęli, wiecie, CSGO, nagle opening i nagle takie rzeczy. Mogę na przykład wymienić tutaj paru Minecrafterów, którzy swoją drogą już teraz, zobaczcie, że nie są Minecraftami, są teraz od CSGO nagle i nagle się wypierają Minecrafta i w ogóle. Natomiast mamy tu na przykład Skyena, Skyen, który robił tylko Minecrafta, zaczął się, wiecie, CSGO i tu nagle patrzcie, że... No bardzo ładnie. I tu nagle CSGO! Nagle tego CSGO! O stary! Przepraszam stary, że musiałem cię tak pierdolnąć. Nexos to słaby rozmówca. Jestem słabym rozmówcą, to szkoda, że jestem słabym rozmówcą. No może po prostu nie możemy się dogadać, tak? Nie rozmawiamy tym samym językiem. Te sprawy. A to też jest taka możliwość bardzo, bardzo, bardzo tutaj taka możliwość możliwa. O, tyle powiem. Chcę bana, no ale nie dostaniesz bana, bo nic takiego nie robisz jakiegoś strasznego, nie? Jeżeli zaczniesz mnie wyzywać, czy innych ludzi wyzywać, no to wtedy tak, no wtedy dostaniesz bana, no ale to wtedy to nie będzie przez to, że nie umiemy ze sobą rozmawiać, tylko przez to, że będziesz pajacował, no. No właśnie. Stópy tylko ruchał macki. Epic save. Uuu, Slayprox mi się objawił. Slayprox we własnej postaci.
Strasznie chujowy jest ten tekst z rakiem mózgu. No jest, no może jest, ale mniej więcej odzwierciedla. No dobra, może nie odzwierciedla tego, bo to jest naprawdę pewnie tragiczna sprawa. Mieć raka mózgu, tak. Natomiast, no wiecie, no może rzeczywiście powinienem przestać tak mówić. Przepraszam, przepraszam. Nie będę tak mówił. Będę mówił teraz wylew. Zaraz będzie, wylew też nie jestem. Jest zły. Boom. Jaki mam rating na dwójkach? No zaraz, zaraz ci powiem. Bo to w zależności od tego meczu tutaj będzie. Ale kurde, gała, widzieliście? To był shoot on goal. To była piła na bramę. Oh, nice, zajebiście wbił. A ja nie przegrywam prawie żadnych meczów. Morgan Maraka, naprawdę? Rak pięty z przerzutami na ucho? No coś w tym jest. No, ale w każdym razie tutaj już mniej więcej wiemy, że Minecraftowcy to takie parówy, które robią w większości to, co jest po prostu popularne. No, to jest smutne. Robisz Minecrafta, to rób już tego Minecrafta. A teraz nagle wszyscy. O, ja nie czuję, że to ten, to trzeba robić coś dalej do przodu.
Yeah, look at this. Oh, that's so awesome.
Nie wiem, co ten koleś tam pieprzy, ale się cieszę z nim razem. Kazooie! Była taka kiedyś gierka, Banjo Kazooie się nazywało. <gasps> Piękne, piękne. Nie, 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 nie. Oh shit, oh shit. Ajajajajajaj. No to teraz. To co, cesi po rankedowej? Dobra. A, jest! Zajebiście. Bite. Kwasek, no kwas mózgu, no dobra, no kwas mózgu jest dobry. Zaper, no ale wiesz, no to jest ten. To jest właśnie to, no, że musisz, kurde, robić jakieś takie gierki te popularne. Nie wiem, ja robię to, co lubię, robię Warcrafcika, znaczy no Warcraft ostatnio jest taki trochę rakowy, taki bardzo. Oczywiście nie mogę się wyzbyć tego słowa, bo to takie bardzo odzwierciedlające Warcrafta. Warcraft normalnie jak po chemioterapii ostatnio wygląda. <laughs> No, więc wiecie. Może musi dojść do siebie.
5-0, wygrana. Piękna wygrana. Bardzo dobrze ten koleś gra. <gasps> To ta trajektoria! O, wbiją nam gola. JJ powiedział, że dobrze, że CSGO nie będzie. Ja na przykład bardzo lubię grać w CS-a i będę grał w CS-a z tego względu, że ja grałem już, znaczy to, że grałem w poprzednie CS-y, nie uprawnia mnie do grania, to ja mogę sobie grać. Nie, po prostu grałem w 1.5, moja przygoda od CS-a się zaczęła 1.5, 1, później 6 i no i jakoś tak po prostu mnie ciągnie do tego typu gier, no jestem wychowany na tych grach, dlatego. O, wybił mi to, mogłem lecieć, mogłem lecieć. To jest sytuacja, w której mogłem lecieć. Wybuchłem. No to grubo. GG. No i wygrywam wszystko, no i wygrywam wszystko, no nie mogę przegrać. Staram się przegrać, ale nie mogę. GG. GG, dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek na YouTubie, bo to oczywiście nagrywałem. No i pyk.